Yo, yo, yo. Dostaliśmy misję od Mikrocypka. Mikrocypek powiedział, że tutaj, w tych katakumbach znajduje się jego aktyczny Actimel. Strasznie się boję, ale musimy temu podołać. Mikrocypek to dobry człowiek. Musimy znaleźć dla niego tego Actimela. Chłopaki, yo, yo.
Yo, yo.
Yo, yo. Yo, yo. Mikrocypek dzwoni.
O kurde.
Halo, baza? Serio? O kurde, dobra. Chłopaki, dostaliśmy wiadomość od Mikrocypka, którędy mamy iść. Znam dokładną mapę, jak dotrzeć do Actimela.
O kurde, a to my będziemy musieli go szukać tutaj?
Fuck. Tak, tutaj, to jest nawiedzone.
O kurde, ja się boję.
O fuck.
Ja chyba nie idę.
Nie, damy radę, damy radę, musimy.
Musimy. Kurde.
Jezus Maria. Ale cegły.
Jo, ale cegła! O, jaka piękna!
O, jakie dziurska. Jakie pajęczyny, to jest chyba nawiedzone, chłopaki. Nie.
O fuck.
Napisy, napisy.
Ty, może...
O Boże.
O kurde, czy tu jest zapisane?
No.
I slash B1.
To musi coś znaczyć.
I slash B2. Kurde.
Ja. Dobra, idziemy dalej.
Nie.
Wow, to jest naprawdę nawiedzone miejsce. Czuję, że za tym rogiem coś się będzie kryło. Powoli, powoli, chodźcie. Powoli. Boję się. Yo, yo, yo. Z naszych obliczeń wynika, według mapy Mikrocypka, że ten artefakt znajduje się gdzieś tam. Idziemy. Widzicie to?
Yo.
To ten Actimel.
Wszystko, co zrobiliśmy.
Ale piękny.
Wszystkie obliczenia, wszystkie rozszyfrowywanie wiadomości doprowadziło nas do tego, że jesteśmy przy tym Actimelu.
Ja. To się świeci.
Actimel Mikrocypka.
Wracamy już do centrali, do Mikrocypka. Musimy chodź szybko, szybko. Boję się. Mikrocypku? Mamy Actimela, którego prosiłeś. O nie! Nie! Ten Actimel służył ci do twoich niecnych planów? Nie! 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 Tylko nie to! Tylko nie to! Tylko nie to!
Kurwa, nasrał do moździerza i ja.
Duo Man loves you.
Yo, yo, yo.
Siemaneczko ziomeczki, odcinek specjalny, 24 godziny w
Wojtuś, to był Wojtuś! Wojtuś!
Mikrowi śmierdzą stopy.
Biegnij za nim, Kuba!
Co się stało? Gdzie jest Gufiesik? Co? Kim ja jestem? Ja muszę coś z tym zrobić. Ała! A! Nie! A! Co się dzieje? Nie! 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 Moja głowa! A! Nie!
Co się stało z Wojtusiem? Co się stało z Mikrocypkiem? Nic już z tego nie rozumiem. Gdzie są wszyscy? Gdzie jest Gufiesik? Gdzie jestem? Jeśli ktoś może mi pomóc, to tylko profesor Siorboptyś. Wiem. Halo? Halo, profesorze? Halo, profesorze! Nie mogę tak tego zostawić. Gdzie jest Gufiesik Squad? Muszę ich znaleźć.
Daj pan coś do jedzenia.
Kim ty jesteś w ogóle? Nie znam cię. Jak ja cię znam? Kuba! Przecież to ty jesteś, Kuba! Halo!
Ale kim ty jesteś? Ja cię, człowieku, nie znam.
Nic nie rozumiem. Wiem. Znasz profesora Siorboptysia? Profesor Siorboptyś.
No tak, znam. Przecież to jest mózg Gufiesiku.
Zadzwoń do niego. Proszę, szybko zadzwoń do niego. On ci wszystko wyjaśni.
Dobra. Ale po co ci on? Wiesz?
Daj mi z nim porozmawiać, proszę.
Dobra, no dam ci, spoko, czekaj. Halo, profesorze?
Daj mi profesora Siorboptysia. Halo, profesorze? Poznajesz mnie? To ja, Wikuś.
No, serwus, serwus, profesor Śroboptyj z tej strony, serwus, no.
No, nic nie rozumiem, co się stało. Były wybuchy, a teraz Kuba mnie nawet nie poznaje. Nie wiem, nie rozumiem nic.
Nawet jeśli nie rozumiecie, co się dzieje, musicie dotrzeć do Kamelotu przed świtem. Nie macie dużo czasu, nie znacie się, ani nie rozumiecie, co się dzieje, ale musicie dotrzeć do Kamelotu.
Jak to?
Ale co? Ale jak to, profesorze? Przecież ja go nawet nie znam.
Musicie dotrzeć do Kamelotu, musicie współpracować.
No dobrze, profesorze, no okej, ale coś mi to dziwne jest.
Nie ma dużo czasu, musicie dotrzeć przed świtem.
Dobra.
Znasz Patryka? Czy w twojej rzeczywistości Patryk istnieje?
A! Patryk, co się z tobą stało? Nie! Patryk!
Hej, to ja, Patryk Korniszon.
A!
Hej, ale czego ty się boisz? Po pokonaniu Wojtusia, żebym przeżył, musieliśmy się połączyć z Kubą.
No.
Ha, ha, ha.
Cóż, Patryk po walce z Wojtusiem uległ takiej katastrofie, że musimy go zrekonstruować.
Ale jak to? Co mu się stało?
Zostaliśmy braćmi syjamskimi. Jesteśmy jednością od teraz.
Jaką jednością?
To było jedyne rozwiązanie. Inaczej umarłby.
Nie, ja w to nie wierzę.
Niestety, takie są realia. O! Profesor dzwoni!
Co ma do powiedzenia? Halo, profesorze?
Nie macie dużo czasu, musicie połączyć siły i dotrzeć do zamku na czas. Przed świtem. Nie ma czasu do stracenia, musicie ruszać już teraz.
Damy radę!
Dobra.
Wyruszamy! Nie mamy dużo czasu.
Dokładnie. Ale o co chodziło profesorowi? Przecież ja pokonałem Wojtusia. Kim jest Mikrocypek?
Coś sobie przypominam.
Ja też.
Chwila.
A.
Ale przecież walczyliśmy z Mikrocypkiem.
Jak nie walczyliśmy?
Walczyliśmy z Mikrocypkiem.
Rzeczywiście. A.
Z Wojtusiem też walczyliśmy.
Było takie coś. O cholera. To zmienia postać rzeczy. O kurde. Mamy przekichane.
Patryk, Patryk.
Patryk. Żyje?
Żyje.
Mój miecz. Uszkodzony. Ale naprawimy go w przyszłości. A gdzie my jesteśmy? Co się stało?
Jesteśmy w innym miejscu.
Jest... Która godzina?
Który mamy rok?
Nie, to dla mnie za wiele.
Musimy zadzwonić do profesora Siorboptysia. On będzie wiedział, co się stało.
Dokładnie.
Chodźmy na ławeczkę.
Halo, Wikuś, Jacob, z tej strony profesor Siorboptyś. Muszę wam wytłumaczyć wszystko, co się stało. Po pierwsze, wasze osobowości z świata, gdzie był Wojtuś i był Mikrocypek, są inne. Nie jesteście tymi samymi osobami. W tej rzeczywistości wasze dusze się połączyły i jesteście częścią, z waszymi częściami z innych rzeczywistości. Macie wspomnienia i nie rozumiecie, co się dzieje, ale to wszystko jest połączone. Z czasem wszystko musicie zrozumieć. Patryk po wielkim wybuchu, jego ciało było tak zniszczone, że po wielogodzinnej rekonstrukcji ciała udało nam się stworzyć z niego krasnala. To wszystko, co udało nam się u niego uratować. Według moich obliczeń cała ingerencja między rzeczywistościami była uknuta przez kogoś, kto stoi ponad Mikrocypkiem i Wojtusiem. Myślę, że nawet ponad Mikrowojtusiem ktoś jeszcze stoi. W tym wymiarze, w którym teraz się znajdujemy, Mikrocypek i Wojtuś to ta sama osoba. Jest nią Mikrowojtuś, ale to nie wszystko. Podejrzewam, że ktoś stoi ponad nimi. Musicie uważać, musicie dotrzeć do Kamelotu i rozwikłać zagadkę. Liczę na was.
A, dziękujemy, profesorze, naprawdę dziękujemy.
Dziękujemy, profesorze. Co byśmy bez ciebie zrobili?
No i teraz wiemy wszystko, dobra, chodź.
Idziemy pokonać Mikrowojtusia. Ruszamy, ruszamy! Pojmali krasnala! Kolejny kierunek Kamelot.
Kamelot, rok 1410.
Kuba, widzisz to?
To nasz cel.
Kamelot na horyzoncie. Ruszamy.
Chodź.
Znowu się spotykamy, Wojtusiu. A raczej Mikro Wojtusiu. Tym razem nie ujdzie ci to na sucho.
Nie bądźcie tego tacy pewni! Mam waszego koleżkę!
Hej, to ja.
Cicho!
Oj, profesorze Sierboptysiu, nie spodziewałem się, że zajdziesz tak daleko, ale tutaj nie znajdzie cię nawet Gufiesik.